3450 km, rower i słoneczna Hiszpania. Brzmi jak podróż życia. Z takim wyzwaniem zmierzy się policjant z Siemianowic Śląskich, który wkrótce do stolicy Hiszpanii wyruszy właśnie jednośladem. Ale nie będzie to zwykła wyprawa. Tej historii wysłuchała reporterka Radia Katowice Joanna Opas.
Tomasz Dzierga, jestem młodszym wykładowcą w Szkole Policji w Katowicach, w stopniu podkomisarza. Pasja, ogólnie sport, rower, pływanie, bieganie, cokolwiek wiąże się ze sportem, a także przy okazji pomoc innym ludziom.
No i szykuje pan wyjątkowe wydarzenie, które połączy te wszystkie pana pasje.
No więc 28 maja wyjeżdżam do Madrytu rowerem, ale mój start będzie taki wyjątkowy. Chcę nie tylko pomóc małemu chłopczykowi dwuletniemu, to Antoś Radło, na którego zbieram pieniądze i właśnie przez ten mój wyjazd chcę zwrócić na to uwagę, na tą zbiórkę pieniędzy, ale mam też przygotowane coś dla dzieci, dla przechodniów, bo po prostu na ulicy Wróbla 3 w Siemianowicach będzie taki mini piknik, czyli będą samochody różnych służb mundurowych, które zaprosiłem, moich sponsorów, które po prostu dzieci, a także dorośli będą mogli zobaczyć, jakim sprzętem dysponuje polska policja, Straż Pożarna, Straż Miejska i tym podobne służby.
Kim jest mały Antoś?
To jest dziecko mojego takiego dawnego znajomego, jest to mój były uczeń ze Szkoły Policji w Katowicach, teraz pracuje w Komisariacie Policji Autostradowej w Gliwicach. Bardzo sympatyczna osoba, poznaliśmy się około 6 lat temu, do dzisiaj mamy jakiś tam mały, mały, ale mamy kontakt. Stwierdziłem, że zawsze pomagałem każdego roku jakimś obcym ludziom, obcym dzieciom, których po prostu nie znałem, znałem tylko z plakatów, więc teraz stwierdziłem, że wybiorę sobie kogoś, kogo znam osobiście.
Zmaga się z dzieckiem z porażeniem mózgowym, z wodogłowiem, padaczką i niedowidzeniem. Nasz Antoś miał być w stanie wegetatywnym, jest bardzo radosnym i uśmiechniętym dzieckiem. Antoś nie może bawić się ze swoim bratem w piaskownicy. Codziennie ćwiczy, dziennie na rehabilitacji, walczy o jakość swojego życia. Nie mogliśmy mu kupić pierwszych butów do chodzenia, ale kupiliśmy mu ortezy, które pomagają mu walczyć ze spastyką. Na pierwsze urodzinki Antoś nie mógł dostać rowerka, za to dostał pionizator, bo pionizacja w jego wypadku jest bardzo ważna.
Tak naprawdę jest to choroba, która nie jest uleczalna, więc cały czas, przez całe życie będą pieniądze potrzebne. Ja się zobowiązałem, że taką cegiełkę dołożę 3500 zł, prawie 3450, bo tyle mam kilometrów, więc chciałem za jeden kilometr jedną złotówkę zdobyć, ale zdobyłem już prawie 17 tysięcy, no już z dzisiejszą wpłatą będzie 17 tysięcy, więc dużo więcej, na pewno ta cegiełka, no jest to cała cegła, nawet można powiedzieć beton jak dla mnie. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, aczkolwiek apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc chcę więcej.
Siemianowice wspierają społeczników, pasjonatów. Czy wy w jakiś sposób w tej wyprawie też pomagacie?
Absolutnie mamy to szczęście, że w Siemianowicach Śląskich mamy szczęście nie tylko do indywidualistów, którzy robią absolutnie wyjątkowe rzeczy, Ale mamy też szczęście do organizacji pozarządowych, które po prostu takie osoby wspierają i stąd wierzymy, jesteśmy przekonani, że 28 maja o poranku, kiedy Tomasz wyruszy dla Antosia i dla nas wszystkich po pieniążki, po dobre wrażenia, po optymizm, którego tak bardzo nam jest teraz trzeba, wierzymy, że właśnie tego poranka pomiędzy 8 a 10 rano 28 maja Siemianowice Śląskie urzędnicy, stowarzyszeniowcy, seniorzy, wszyscy będziemy się tam dobrze bawić i dołożymy tą swoją symboliczną złotóweczkę, o której pan Tomasz tak często wspomina, i liczymy na to, że Siemianowice pokażą, że mają serce dla każdego, nawet najmniejszego, nawet dla takiego małego Antosia.
Skąd pomysł właśnie na trasę aż do Madrytu?
No właśnie to jest typowy przypadek, ponieważ w ogóle moim marzeniem jest zwiedzić Rosję, a dokładnie Moskwę, więc chciałem jechać do Moskwy ogólnie, aczkolwiek no nie dostałem wizy, ponieważ orientowałem się, czy dostanę, jest koronawirus, więc wizy turystyczne są w ogóle zablokowane, nie można ich dostać. Drugim pomysłem była Grecja, bo uwielbiam Grecję, tam co roku z żoną jeździmy na wakacje, więc chciałem do Aten pojechać, no ale najkrótsza droga była przez Kosowo, więc tam też jest niestabilnie, więc też to odpadło. No i tak sobie pomyślałem, że lubię ogólnie ciepło, więc stwierdziłem sobie, że pojadę sobie do Hiszpanii.
Jak się przygotować na taką trasę? Bo co innego, gdyby się leciało samolotem, a jednak rowerem to chyba wyzwanie.
Tak, trzeba pertraktacji dużo z żoną uczynić, ponieważ to jest największe przygotowanie, przygotowanie członków rodziny na moją nieobecność. I to chyba jest całe największe przygotowanie. Reszta po prostu ja, tak jak mówię, ze sportem cały czas mam kontakt, jeżdżę na rowerze przez cały rok, więc tak naprawdę tego przygotowania tutaj jakoś nie widzę różnicy, żeby jakoś specjalnie się przygotowywać do tego wyjazdu, jeżeli chodzi o fizyczną część.
3,5 tysiąca kilometrów prawie. Ile ta trasa panu zajmie?
Trasa zajmie około 20 dni, no miało być troszeczkę krócej, aczkolwiek no chciałbym jeszcze pozwiedzać troszeczkę więcej, więc wydłużyłem sobie tam do 23 dni dokładnie, ponieważ jak będę nad Lazurowym Wybrzeżem, to no tych kilometrów aż będzie szkoda tak dużo robić, bo jak najwięcej bym chciał nad tym morzem spędzić czasu.
I to się nazywa połączenie przyjemnego z pożytecznym. Panu Tomaszowi, no i przede wszystkim Antosiowi życzymy wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i z pewnością pana Tomasza odwiedzimy z mikrofonem po powrocie.